W hali widowiskowo-sportowej w Kaliskach odbył się pierwszy halowy turniej piłki nożnej juniorów o Puchar Wójta Gminy Kaliska pod patronatem Pomorskiego Związku Piłki Nożnej, a organizowany przez trenera juniorów Wiktorii Adriana Prabuckiego.
No właśnie, turniej dosyć mocno obsadzony jest. To wymaga jakiegoś wysiłku organizacyjnego, niełatwo chyba było.
No, bo jest to bardzo duża pomoc tutaj naszego wójta, panią dyrektor szkoły, że udostępniają nam za darmo, powiedzmy, halę, że możemy to zorganizować sobie, powiedzmy, na jakimś poziomie.
W turnieju wzięło udział 10 drużyn. Pierwsze miejsce zajęli gospodarze, czyli drużyna Wiktorii Kaliska, drugie Wietcisa Skarszewy, a trzecie Amator Kiełpino. Najlepszym zawodnikiem turnieju został Mateusz Miłosz z Amatora Kiełpino. Najlepszym bramkarzem Mateusz Kacała z Wiktorii Kaliska. Natomiast królem strzelców z dorobkiem 8 strzelonych bramek został inny zawodnik gospodarzy Kamil Maśliński.
Już pewnie pierwsze są sygnały, opinie trenerów innych drużyn. Jak się podoba ten turniej?
Znaczy, no myślę, że tak jak podchodzą do mnie, to znaczy mówią, że zadowoleni. To znaczy też uczestniczyliśmy tutaj my jako Wiktoria w zimie w 3 turniejach i u nas to zrobiliśmy coś takiego między rozgrywkami, na przykład pokaz freestyle football Darka Gołuńskiego, także jest to takie coś innego po prostu, bo nigdzie tego nie było i dziewczyny tutaj z Kalisk też występowały, to znaczy były to pokazy taneczne.
Działacze Wiktorii z optymizmem czekają na rozpoczęcie rundy wiosennej, mając nadzieję na sukcesy drużyny seniorów i juniorów.
No, liczymy na awans naszej drużyny Wiktorii do
Piątej ligi.
Do piątej ligi. No, zobaczymy, czy się uda, jak to się uda, ale jest szansa duża.
Plany planami, a jak będzie z realizacją? Na której pozycji w tej chwili jest Wiktoria?
Znaczy w tej chwili, jeśli chodzi o seniorów, są na drugiej pozycji, a jeśli chodzi o juniorów tego rocznika 1996-97, również są na drugim miejscu, tuż za Starogardem.
Czyli co, liczycie na awans?
Będzie ciężko, ale liczymy na awans.